Dobra, ja jestem Garneku, to jest kolejny odcinek, w którym będziemy grali w Ratchet and Clank jeden. Wracamy na tą planetę Novalis, gdzie jest nie wiadomo co się dzieje. Niestety, jeżeli chodzi o jakość obrazu, to będzie ciężko podnieść, ponieważ są problemy z tym, to bardzo duże, naprawdę. Coś mi tutaj kabel nie przynosi.
I got some great bargains for you today.
Yy, karta T V nie chce zmienić jakości przesyłania, niestety, mogę tylko tej jednej jakości przesyłać. Dodatkowo wy widzicie te paseczki czasami na ekranie, jak jest odświeżanie się nie zgadza. Ja tego nie mam, bo jest... Zobaczymy na mapkę. Ponieważ mam przefiltrowane już. Tam coś jest specjalnego i tam był... Nie, tam pieniędzy nie mam, ale... No dobra, pójdziemy tam. To będzie element zręcznościowy, więc... Może być fail. Jest malutkie opóźnienie niestety na tej karcie T V. Dobra. O! Wow, nie wiem jak. Dobra. Jest! Te skoki na początku w tym Ratchetie są masakryczne, bo tutaj... Tego podwójnego skoku to się nie odczuwam, tylko ten jeden właściwie. Dobra. Przepraszam was też za opóźnienie dźwięku. W poprzednim odcinku ono było, teraz ja też je widzę. Jak zaczynam nagrywać, to jest opóźnienie niestety malutkie. To, to nie mogę kodeku żadnego użyć i lepszej jakości. Dlatego planuję niedługo już jakimś innym programem nagrywać, po prostu to okienko, tak żeby było i te filtrowanie widoczne. Się jakoś wtedy poprawi. Ale niestety na Windowsa X P tych programów nie ma. Tego spróbuję, nie wiem, ale jak ja to zrobię? Będę musiał przesunąć dźwięk po prostu. Troszeczkę. Chyba że on nie robi różnicy takie malutkie opóźnienie, bo to jest, patrzcie. No i jest opóźnienie jak cholera. Dobra, to zrobię coś z tym. Dobra, ee, d, d, d. Ja tam doskoczę? Aha, bo tu jest... Tu jest tak. Fajnie te poziomy są zrobione. Bardzo ładna jest grafika w tej grze, naprawdę. Jak na tamte czasy. Na górę wejdziemy. Kurczę. Dobra, pójdziemy po te skrzynki. To będzie dłuższy odcinek. Nagram go chyba... Póki mi się nie skończy miejsce na dysku. Nie mogę żadnego kodeka wrzucić już, jak mówiłem, bo są pełne klatki, tylko tak mogę nagrywać. No, super. Tutaj. I tutaj. I tutaj. Dobra.
Hu, hu, hu. Nie spadnij. Proszę. A! Jezu. No patrzcie. No, to- mm. Jaka ta postać jest sterowna słabo. Fail. Sobie posłuchajcie muzyki przynajmniej, bo jest fajna. Dać ją głośniej? Nie jestem pewien. Nie, później się będę bawił z tym w programie, że tu będę musiał podgłaśniać, tu ściszać, to nie. To nie chcę. Dobra, pójdziemy. Kurczę, jest opóźnienie i to niezłe. I to widać jak cholera. Tego muszę zewnętrzny program jakiś zrobić. Ale to w trzecim odcinku pewnie, albo w czwartym nawet. Nawet nie wiem, czy to mi się uda.
Dad blast it!
<laughs> Look, plumber's crack.
What did you just say?
I said, look, the plumber's back.
All right, wise guy. Shouldn't you be on one of them escape transports?
Escape transports?
Newsflash, giant robots attacking! The escape transports are taking all the rich folks off this god-darn planet.
So why aren't you on one?
Socioeconomic disparity.
What?
He hasn't got enough bolts.
Working people have to wait for Captain Qwark to save us.
Well, got anything worth a lot of bolts?
I got this thing, shows two weirdos ditching their ship. It's got coordinates to a desert planet, too.
An infobot. Ratchet, we could use that.
No, dostanie. No i teraz ucieknie. W spektakularny sposób.
Geronimo!
Did he just slide down a sewer pipe?
Hmm. No to mamy informację na nową misję właściwie, nową planetę.
Mayday, mayday! This is the solar ship Radical. We seem to be under attack from the planet's surface.
Relax, kid. It looks like some sort of fireworks display. Probably in your honor.
Whoa! That was close! Ah!
Pipe down, I can't concentrate.
Well, we've been hit!
Uh, an unexpected detour. When we land, I'll see if I can scare up an exhibition for you.
We're not gonna live that long!
Kid, let's M-screen!
Eject! Eject!
Inject, inject. No i padli.
Did you see that guy on the left? That was Skid McMarx.
Does he know Captain Qwark?
<laughs> I doubt it. He's a pro hoverboarder, always going off about how cool he is.
Looks like he's in trouble.
<laughs> I'll say, I've never seen him look so freaked out.
Gadgetron Infobots give you coordinates for new planets. Now that you have the Infobot for planet Aridia, you'll need to find a ship to get there.
O kurcze, widzieliście to? Teraz naprawdę wybaczcie za, za to, że będzie opóźnienie, bo widzę, że w filmikach nie ma tego opóźnienia. To widocznie tak w grze jest. No patrzcie, jakie opóźnienie.
To enter look-around mode, press and hold the L one button.
No trudno. No to będzie, no. Chyba że się będę bawił z tym pół godziny, no ale... Może się będę bawił.
No i się wróciliśmy. Czyli pierwszy etap. To jest taka pseudo otwarta mapa w, w tej grze. Znaczy, że możemy sobie chodzić w, tylko w kilka stron. Tam jest co? Tam jest jakieś przejście też dookoła. Tam się wychodzi z góry, tu. Z tej kapsuły, tak? Pójdziemy. Chociaż nie, nie pójdziemy. Nie. Tam trzeba było, trzeba umieć pływać już. Ja mogę pływać już? To chyba można od razu pływać. Tak, bo później zdobyło tylko maskę, żeby tlenu nie tracić. No właśnie. Właśnie mi się podoba w tym razie to, że można pływać. W innych już częściach nie można było. A tu jest popularna dla tej gry śruba do wkręcenia. Trzeba zaczepić i kręcić. W każdej części to było. Nie wiem, czy w Gladiatorze... Nie, w Gladiatorze chyba też było. Tak, było. Gladiator fajny był. Jednak. Dobra. Oni są jacyś ułomni bardzo, więc możemy ich tak potraktować. Zebrać śrubki, czyli bolsy, czyli walutę, czyli... Czyli mówię za dużo, czyli... Dobra, tu mamy jakieś skrzynki. Zwróćcie uwagę, jak woda faluje. Tak leciutko. To jest dobry efekt. Próżno szukać tego. O właśnie, takie falowanie w innych grach. Szybko tam przepłyniemy. Którym się przyspieszało? Fajnie. A, nie zbieram tych bolsów. Dobra. Tu są trzy takie pojemniki. Nie wiem, co to jest. Oczyszczalnia jakaś. Bardzo możliwe. Ty, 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 ty. Ej, to są chyba lepsze. Nie, to są te pszczoły. Dobra, one są też sto, to można kluczem rozwalić, bo to klucz jest. Yy, Omnitech? Omnitech się nazywał klucz. A zresztą. Mamy jedną broń, ale klucz, klucz. Yy. Przeczytam wam z pudełka z gry. Omni wręcz osiem tysięcy. Tak, Omni wręcz osiem tysięcy, tak się nazywał ten klucz. W, in, y, w dwójce można było upgrade'ować te klucze. W trójce, w trójce można było... Chyba też były upgrade'y tych kluczy. W Gladiatorze na pewno, bo później było ognisty w Gladiatorze. W dwójce też zresztą. To jest dobre. Dobra, gdzie tu się... Tędy.
Okej. Starczyło tlenu. Dobrze popłynąłem? Dobrze. Aj, nic nie wypada z nich. Myślałem, że jakieś bolsy. I przyszliśmy. Tak, tylko po to tu przychodziliśmy. Super, nie? No to jest takie przedłużenie rozgrywki. To mi się podoba w tej grze. To jest dobrze zrobione. Okej, mamy sobie przeciwników, którzy się pikselizują z daleka. Pyk. Idź. Idź. Idź, idź. Będzie tryhardowanie w tej grze, myślę. Tak, oni na dwa strzały, ale... Gdzie on jest? Ten jeden chyba też wybuchł. No dobra. Załatwiliśmy ich obu. Będzie dłuższy odcinek. Ale już pewnie z dziesięć giga to waży, nie? To jest, to jest masakra. O. Uuu. Cia. Ale opóźnienie. <laughs> Sorry. Mówię sorry przez pół odcinka, to jest bez sensu. Dobra. Dobra, też mówię dobre przez cały czas. Aaaa. Nie pamiętam, ile tutaj jest planet. Na pudełku jest napisane pewnie. trzydzieści broni. osiemnaście planet. No dobra. Może spróbuję przejść tą planetę w tym odcinku. Jak to wyjdzie. Ładnie. Nie wiem, jak przestrzeliłem ich po prostu. Tacy ułomni, to jest inteligencja ich przeciwników jest taka bezsensowna. Później jest lepiej o wiele. W trójce, raczej to już był multik. I był fajny multik, jak koledzy przychodzili do mnie, to graliśmy. Fajnie się grało. Dobra, to teraz tak wybuchnie, tak drewno będzie, patrzcie jak to wybucha. <clears throat> Ale to jest taka platformówka trochę, więc jak najbardziej lepsza od hydraulika. Znaczy lepsze, mniej pomysłowe. A niektórzy sądzą, że Mario jest przereklamowany, więc niektórzy. Fajne konspiracje. Dużo tych bolsów. Za dwie, nie, za ćwierć miliona bolsów jest najlepsza broń, ale jak się... Ryno, Ryno się nazywało. Tak jest. Ryno, Rynator, Ryno chyba, tak, nie pamiętam. W każdej części jest Ryno. O, zdziabnął mnie. Pierwszy raz dostałem obrażenia. Gdzieś była apteczka, tak? Tutaj.
Tego miotacza ognia tam w sklepie nie kupowałem. On jest słaby bardzo. To jest Pyromancer. W pierwszej części broni nie można ulepszać niestety i się nie nabijają jej statystyki i życie można w jednym miejscu ulepszyć. Później oczywiście. Mamy teraz tylko cztery punkty życia tak zwane. Nanotechy. Pyk. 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 No i koniec. Filmik.
Don't hurt me. Don't hurt me. Oh, what are you? Mercenaries? Torturers? Assassins? I- I- I'll tell you anything. Here, take my infobot. It's all I've got left.
Sir, we're not assassins.
Hold on. Let's see what he's got.
Has this ever happened to you? Hi, I'm Captain Qwark, and believe me, there's nothing worse than staring down a Blargian Snagglebeast from the inside and knowing your equipment isn't functioning properly. That's why I come to Al's Robo Shack for all my electronic needs. Al has been the exclusive repair shop for my super electro gadgets since I was knee-high to a sand mouse. If Al can't fix it, it's not broke. Right, Al? You said it, pal. So if you're fighting crime, or just fighting grime, <laughs> come to Al's Robo Shack in Metropolis for all your robotic repairs. Al's Robo Shack, it's Quarktastic!
Do you know what this means?
Yeah, Captain Qwark is really sold out.
No, it means Captain Qwark is on Metropolis. We could tell him about this invasion.
If we had a ship.
Uh, what? Uh, a ship? What? You're not going to torture me? Well, as planetary chairman, I could arrange for you to borrow our courier ship.
Cool.
You can count on us, sir.
Right. Thank you, your Chairman Shipliness.
Now that you have coordinates to two new planets, you can use your ship. Press the select button to bring up the map.
Tak, teraz mamy planety, możemy zrobić tak. I je zmieniać. Nie byliśmy jeszcze na nich, znaczy byliśmy na... Nie, nie byliśmy jeszcze. <clears throat> Mamy dwie planety. Tą jedną, którą uzyskaliśmy...
Now that you have coordinates to two new planets, you can use your ship.
Tak, może notes ale...
Press the select button to bring up the map.
Uzyskaliśmy tą planetę wcześniej, jak tam tego kolesia spotkaliśmy na górze i zapłaciliśmy mu za infobota.
Your ship is marked with a star.
Ale dostaliśmy też teraz główny quest. Tam pomoże trochę ulepszyć nasz sprzęt, będziemy mogli taki helikopterek mieć.
Jak też wejdziemy na tą planetę, to w sklepie się pojawi nowa broń, która nazywa się... Quick coś, Quick Cannon? Nie jestem pewien, kupię sobie amunicję, a jest max.
Hi there, Fuzzball.
Dobra. Skończyliśmy tą planetę, idziemy do następnej. Tą poboczną ominę na razie, bo tam nie ma nic ciekawego. Tylko polecimy na... Novalis. Jesteśmy tutaj, tak. Arida i Kerwan. Kerwan, Necropolis. Necropolis był też chyba w drugiej i w trzeciej części Ratcheta. Jest to bardzo fajna planeta. Bardzo rozbudowana technologicznie. Są wielkie wieżowce, których podstaw nie widać w ogóle, naprawdę. Przez cały czas jesteśmy bardzo wysoko. Możemy spaść i zginąć, więc... Cóż. Kerwan. Dobrze poleciałem? Chyba tak. Tak jest. No i tak wygląda Necropolis. Nie widać, co jest na dole, patrzcie. Są chmury chyba. Muzyka w Necropolis się nie zmienia od trzech części. Jest taka sama, jest świetna. Posłuchajcie jej. Jak to się nazywa? Blaster! Nie Quick Cannon.
Hi there, Fuzzball.
Świetna broń, która będzie nam służyła do końca gry, tak. Naprawdę.
I got some great bargains for you today.
Uff, ona się jakoś inaczej nazywa w drugiej części. Hydra czy Shock Cannon. Tam można zdobyć chwytak. Dobra, to zrobimy challenge taki krótki z chwytakiem. Nie pamiętam, jak on się nazywał już, ten chwytak, ale tutaj macie...
Welcome to the Captain Qwark Fitness Course. If you're strong enough, fast enough, and clever enough to beat my fitness challenge, you will receive a reward from my head trainer. Simply make your way to the third island to complete the course. Good luck! Qwark Enterprises is not responsible for sprains, broken bones, snapped tendons, bruised egos, or accidental death incurred while taking the challenge.
Hm.
Excuse me, Captain, but we have more pressing issues. We urgently need your assistance.
Clank, do you notice anything unusual about Captain Qwark?
Yes? Well, I find the fact that he has a spring where his leg should be to be quite puzzling.
And why do you think that is?
Possibly an injury incurred while battling evil?
<laughs> This isn't the real Captain Qwark, you numbskull. It's a robot.
Oh.
<laughs> Myślę, że to jest prawdziwy. No dobra. Na górze ta broń powinna być. Znaczy broń, to jest pierwsze narzędzie w grze. Jeszcze nie. Jeszcze będzie taki krótki pokazówka, bo tu można... O właśnie, a to wybucha. Czy to od razu wybuchało?
Czy to się dopiero jak hitnęło? Cholera wie. Chyba jak się na to weszło, to zaczęło migać. Tak. Mogłem w sumie dotknąć. Tak, rodem z Prince of Persia. Też mam Prince of Persia na PlayStation dwa, więc... Dobra. Trzeba uważać. To jest bardzo zręcznościowy moment, więc nie wiem, czy mi się to uda. To jest tylko zręcznościowe, bo tu nie ma walki. Uhuhu, stop. Hu, to będzie trudne. A! Szlak by to trafił tą grę. Wyrąbię ją za okno. Nie no, co, co wy, z nostalgii bym tego nie zrobił. Tyle razy to przeszedłem, że... Chociaż pierwszą część chyba tylko dwa razy. Czy trzy może. Trzy, trzy razy. Inne części po sześć, więc ja znam tą grę na pamięć. Ach, pięknie.
These moving walls also function as jump slots.
No wiem.
Jump and jump again to kick off the walls in midair until you reach the top.
Ło, ło! Kurde, ale bym spadł. To był za odgłosy, Garneku. Co to się z tobą dzieje? Dobra, udało nam się, jest. Chyba koniec już tego. Całe życie ładnie. Nie spadliśmy ani razu. Chyba też. I tu się zdobywa broń. Quick coś tam. Cholera. Nie wiem, czy to nie kosztowało.
Listen up, you lard balls! That was the most pathetic display I have ever seen on that obstacle course!
What do you mean?
We finished the circuit, ma'am.
Oh yeah, but it is weak, weak, weak! When I was competing, I would devour courses like that for breakfast!
Huh, bet that's not all.
If it were up to me, you would drill, drill, drill for the rest of the day! But somehow you managed to impress that fool Captain Qwark.
Captain Qwark knows about us?
He certainly does. And worst of all, he wants me to give you a prize for that ridiculous performance.
Cool, what is it?
I'm supposed to give you a swing shot, so you can sway to and fro like little insects.
Swing shot?
All right, let's see it.
Not so fast. Today the two of you disgraced my obstacle course, so I am going to make you pay.
But that prize is ours from the captain. That's not fair.
Too bad, life's not fair.
Aby to było tanie. Mogę kupić.
Swingshot.
Sweet! I bet Captain Qwark uses stuff like this all the time.
Ha! Real men can swing without silly toys like that. The two of you make me sick.
Boże, pseudoniemka. Swingshot.
Congratulations on your new Gadgetron Slingshot. Use it on standard Versa targets like the ones nearby. If the target is out of view, use the L one button to aim.
Dobra. Ach, jeszcze pamiętam, jak jest strategista. Mam dla was małą propozycję. Przyjdzie do mnie, nie wiem, jakiś kolega, ale to dopiero jak skończy pierwszego, raczej to drugiego i trzeciego, to przejdziemy na kooperacji Gladiatora. Raczej tak na cztery, tak właściwie, czyli Gladiator, dzisiaj misja przychodzi. Chcielibyście coś takiego, bo myślę, że byłoby fajne, kooperacja taka na PlayStation dwa. Wezmę kolegę, z którym to kiedyś przychodziłem, więc będzie też fajnie. A, nie, nie, nie korzystałem z broni, dobra. Odcinek ma dwadzieścia trzy minuty. Kończyć go, nie kończyć? Dobra, dojdziemy do sklepu i go skończymy.
To quickly center the camera, just tap the L one button.
Nie, dlaczego Swingshota masz? Bierz mi tego blastera. O, super. No i to jest moc tej broni. Jeszcze amunicji dużo wylatuje z niej zawsze. Z tych pudełek. Niestety. Czyste. Ludzie mówią, że krótkie odcinki robię po piętnaście minut, więc... Więc będzie po trzydzieści minut. Tym razem. Może troszkę mniej. Haha. Epicka broń. Patrzcie. Napierdzielać w niego. O nie, to ten dziad.
You can accurately aim the blaster if you hold down the L one button.
Tak może celować. Nie trafił. Ale po co tak celować? Dobra. Zawsze to dużo bolsów. Jakby życie zabrakło. U, zabrakło. Gdzie uciekasz? Patrz, uciekł na dół. Gdzie uciekasz?
Strafe, strafe. Jeszcze jeden chyba został. Tak. Wow. Tak ledwo go trafiłem. Ach! Dobra. Na YouTubie jeszcze chyba tylko jednego Zagremera widziałem tą grę w takiej dobrej jakości. U Heshera. Więc możecie sobie luknąć. Dobra, ten sklep.
Ratchet, that's the man we saw on the Infobot. Remember? He knows Captain Qwark.
Hey, you're that robot guy, right?
No, actually, I build robots. I myself am not a robot guy, per se. <laughs>
Nerd.
I like him.
Nerd.
So, now that we've cleared that up, what can I do for you?
Well, we saw your Infobot announcement. You were with Captain Qwark. We're trying to find Captain Qwark. We thought you could help us.
Your logic is commendable. However, I haven't seen Captain Qwark since we shot that commercial. Say, do you run on standard X P eighteen sister boards?
Version seven point six six.
Back at ya. I may be able to help you out after all. How does a helipack upgrade sound?
Upgrade?
Natch, since he's a seven six six, I could have the little guy up and flying in no time. Of course, uh, I'll just need my fee for service.
<laughs> Oczywiście.
Okay, this won't hurt a bit.
Hey, wait!
Black ship.
Ratchet, am I cool now?
<laughs> Yeah, you the man, Clank.
You're welcome.
Heli upgrade.
Try using the helipac's boost jump feature to climb these boxes.
Patrzcie.
Press the R one button to crouch, then jump.
Świetne to jest, nie? I jeszcze tak można.
You'll need your new helipack stretch jump feature to cross this gap.
Dobra, skończymy ten odcinek.
While you're running, crouch using the R one button and then jump.
To było na tyle w tym odcinku. Ale jeszcze pójdziemy po sekreta, którego pamiętam. Chyba. Tutaj był ten sekret? Nie pamiętam teraz. Czy to było tu? Co to jest tak w ogóle? Nie, tam się szło jakoś inaczej. Ale gdzieś tu był sekret. Tak, dobrze ukryty. Tutaj chyba, co? Sekrety w tej grze są naprawdę dobrze ukryte. Tu się da wlecieć? Ojej, nie da się. Nie! Stracę życie? Nie stracę. Tu się zrespiłem. Dobra. Ale ja naprawdę chcę tego sekreta znać, bo go pamiętam. Po prostu.
Try using the helipac's boost jump feature to climb these boxes. Press the R one button to crouch, then jump.
Wiem, że w tym mieście gdzieś tak tutaj był taki sekret. W trójce dużo sekretów znam. Tyle, tyle mogę powiedzieć, bo tutaj to jest gorzej już.
You'll need your new Telepack stretch jump feature to cross this gap.
Nie, tu było? Nie, nie było tu. Tam chyba było.
While you're running, crouch using the R one button and then jump.
Dobrze chyba patrzyłem tutaj. Że tutaj można doskoczyć. Tam był ten sekret. Nie? Dobra. Kończymy odcinek. Bo już nie pamiętam. Do zobaczenia. Oczywiście cześć. Muszę teraz synchronizować. Cześć.